Jesteśmy przy kolejnym, trzecim już modelu Androidowca od Huawei, tym razem U osiem tysięcy dwieście trzydzieści. No, zapowiada się, że będzie to jeden z, z wyższych modeli z wyższej półki i ma nawet klawiaturę. Także zaraz go sobie obejrzymy.
Nie ma klawiatury.
Nie ma klawiatury?
Nie ma klawiatury.
To pewnie tabliczka od innego.
Visual QWERTY.
A, okej. No to nie ma klawiatury. Obejrzyjmy go. Na razie startuje, ponieważ był rozładowany. To oglądamy go sobie, jak, jak wygląda z zewnątrz. Cztery przyciski, ale chyba dotykowe, tak?
Nie, mechaniczne.
Mechaniczne, okej.
Mechaniczne.
Rolka, znaczy kółko, trackball, jak to zwał, tak zwał.
Czy yy, ekran
Pojemnościowy.
pojemnościowy. A jest wrażenie, jakby się uginał.
Ale rozdzielczość jest...
H V G A.
Aha. Ale ładnie wygląda.
trzy i pół calowy ekran.
On jest bardzo fajnie osadzony tak płytko, także nie, nie widać tego zagłębienia jak w tym low-endzie, który wcześniej widzieliśmy. Może w drugą stronę. Aha. Ale może startuje jeszcze. O, loguje się do sieci, więc jest zamulony. Zobacz teraz. Mhm. Okej, bez rewelacji.
No bez rewelacji, ale działa trochę szybciej. Też, też przy, przy... Przycina się delikatnie, ale te przyciski mocno się, yy, głęboko się wciskają.
Który Android to jest?
Zaraz zobaczymy. Tylko niech to chińskie menu się straci. Zaraz zobaczmy.
To ekran domowy się powiesił?
No to wygląda. Trzeba mieć trochę cierpliwości do tych urządzeń. dwa jeden.
Mhm. No to pokaż go, jak już spadł, to pokaż go, jak to, co to tam jest.
No i tak, tutaj mamy złącze micro S D.
Klawisz power troszkę wyżej.
Klawisz power troszkę wyżej, ładowanie oraz znowu dwa i pół milimetra.
Mhm.
Przyciski ładowania, spust yy, aparatu.
A co z tyłu?
Z tyłu kamera trzy przecinek dwa megapiksela według kartki tutaj poniżej. Z autofokusem bez flesza.
A pokaż go tak z boku lekko. Przez to, że, że ta srebrna część tak jest troszkę jakby skośna, to wydaje się, że on jest, ten dół ma lekko wykrzywiony, ale, ale to tylko jest takie złudzenie optyczne.
Tak, tak, tak.
No, jest bardzo lekki na pewno. To trzeba przyznać. Bardzo, bardzo lekki. Okej.